Viktor Orban nadal bezczelnie kłamie po spotkaniu z Donaldem Trumpem. Wszyscy pamiętają legendę Orbána o tym, że Stany Zjednoczone Ameryki rzekomo na stałe wykluczyły Węgry z sankcji na rosyjską ropę, więc Budapeszt może dalej kupować rosyjską ropę i gaz. Ale pojawiły się wyraźne rozbieżności w oficjalnych oświadczeniach Węgier i Stany Zjednoczone Ameryki na temat wyłączenia z rosyjskich sankcji. Viktor Orban i Peter Szijjártó, oczywiście przede wszystkim dla swoich wyborców, twierdzą, że wyjątki obowiązują bezterminowo i nie mają żadnych ograniczeń. O wzajemnych zobowiązaniach Węgier jakoś też nic nie mówią. Ale nagle wychodzi przedstawiciel Białego Domu i oświadcza, że wyjątki zostały przyznane na jeden rok, nie dłużej. A Węgry, oprócz zakupu skroplonego gazu ziemnego od Ameryki za sześćset milionów dolarów, zobowiązały się zdywersyfikować swoje źródła. Jeśli to nie nastąpi w ciągu roku, to wtedy sankcje mogą już grozić Budapesztowi. W Waszyngtonie sugerują za kulisami, że Viktor Orban kłamie, ale rozumieją powody jego działań. Wiosną dwa tysiące dwudziestego szóstego roku czekają go wybory parlamentarne, które bardzo chce wygrać, a Trump cieszył się, że może mu pomóc. Nazywam się Aleksiej Peczij. Porozmawiajmy razem na ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was o subskrypcję kanału, zostawienie lajka, napisanie dowolnego obszernego komentarza pod tym filmem oraz o subskrypcję mojego kanału na Telegramie. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco, gdy tylko się pojawiają. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić finansowo poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję sponsorską, korzystając z podanych danych i linków. W opisie tego filmu jest napisane: wsparcie dla kanału Aleksiej Peczij. Wybierzcie dowolną, wygodną formę. Dziękuję za każde wsparcie. A więc Viktor Orban zaraz po spotkaniu z Trumpem w Waszyngtonie w sobotę oświadczył, że Węgry otrzymały bezterminowe zwolnienie z sankcji Stany Zjednoczone Ameryki na korzystanie z rosyjskiej ropy i gazu. Ale dziś urzędnik Białego Domu oświadczył, że to kłamstwo. Przypomnę, że w zeszłym miesiącu Stany Zjednoczone Ameryki nałożyły sankcje za wojnę Rosji z Ukrainą wobec rosyjskich firm naftowych Łukoil i Rosnieft, które stanowiły zagrożenie dalszymi sankcjami wobec organizacji. Firmy, które dalej kupują ropę od tych przedsiębiorstw. Oto przykład. Minister Węgier Viktor Orban, długoletni sojusznik Donalda Trumpa, przynajmniej tak uważa, spotkał się z Trumpem w Białym Domu w piątek, aby nalegać na odroczenie. Żeby nie wprowadzać sankcji przeciwko Węgrom, pozwolić Węgrom dalej kupować rosyjską ropę, a Węgry w dużym stopniu zależą od rosyjskiej energetyki. Pierwszy Orban, który Czeka na następne wybory w przyszłym roku. Pierwszy oto dzisiaj, jakby dwa dni po spotkaniu, minister spraw zagranicznych Węgier Peter Szijjártó nadal publicznie zapewnia, że Stany Zjednoczone Ameryki przyznały Węgrom właśnie bezterminowe wyłączenie z sankcji. A sam Budapeszt rzekomo w ogóle nie musi nic robić w zamian. No jakby Orban pojechał, uderzył pięścią w stół, powiedział Donaldzie Trumpie, no to szybko zdejmij mi sankcje, a Trump rzekomo je anulował bez żadnych rozmów. Cytat Szijjártó. Nie ma absolutnie żadnych sankcji na dostawy ropy i gazu na Węgry na czas nieokreślony. Agencja Reuters postanowiła sprawdzić te twierdzenia, bo brzmią one delikatnie mówiąc dziwnie. Oto odpowiedź na zapytanie. Urzędnik Białego Domu powtórzył, że zwolnienie Węgier z sankcji obowiązuje dokładnie przez jeden rok i ani dnia dłużej. Ale to nie wszystko. Dodał, że Viktor Orban próbuje coś ukryć. Urzędnik dodał, że Węgry zobowiązały się wobec Trumpa, że w tym wyznaczonym roku zdywersyfikują swoje zakupy ropy i gazu, czyli zrezygnują z rosyjskich i przejdą na alternatywne źródła. Viktor Orban sam siebie przechytrzył. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Jeszcze Węgry zobowiązały się kupować amerykański skroplony gaz ziemny na mocy kontraktów wartych ok. sześćset milionów dolarów, a to jakby była cena za odroczenie sankcji na rok. Przypomnę, że Węgry od początku wojny Rosji z Ukrainą w dwa tysiące dwudziestym drugim roku utrzymały, a nawet zwiększyły zależność od rosyjskiej energii, co skrytykowało kilku sojuszników Unia Europejska i NATO. Pierwszy tak, przemawiając w Waszyngtonie, jeszcze po spotkaniu z Trumpem. Orban, Orban, cytat. Żadnych sankcji ograniczających dostawy na Węgry tymi trasami lub podnoszących ich koszt. To wyłączenie jest ogólne i nie ma ograniczenia czasowego. To już jest w oświadczeniu. Pierwszy wyobraźcie sobie cynizm i kłamliwość Viktora Orbana, który coś takiego oświadcza, wiedząc, że to kłamstwo i zwłoka. Tylko na rok, nie na zawsze. Dane Międzynarodowego Funduszu Walutowego pokazują, że Węgry kupiły siedemdziesiąt cztery procent swojego gazu i osiemdziesiąt sześć procent ropy od Rosjan w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku udział rosyjskiej ropy w całkowitym imporcie Węgier wyniesie dziewięćdziesiąt procent. To znaczy, że Viktor Orban świadomie uzależnił Węgry całkowicie od Rosjan. Ale Rosja nie dawała zniżki Viktorowi Orbanowi bez powodu. Orban mógł przekupywać wyborców tanim paliwem, a Moskwa zyskiwała lojalnego sługę wewnątrz Unii Europejskiej. Pierwszy oto w Waszyngtonie Viktor Orban oświadczył, że bez porozumienia z Trumpem koszty energii gwałtownie by wzrosły, co uderzyłoby w całą gospodarkę i doprowadziło do wzrostu bezrobocia na Węgrzech. Pierwszy częściowo to prawda, ale winny temu jest właśnie Orban, który zrezygnował z dywersyfikacji dostaw ropy i gazu.
A przecież Viktor Orban ma alternatywę. Zaledwie kilka godzin przed spotkaniem Trumpa i Orbana rafineria M O L, która zarządza rafineriami na Węgrzech i Słowacji, oświadczyła, że okazuje się, iż nie ma żadnych problemów, by całkowicie zrezygnować z rosyjskiej ropy. W firmie stwierdzono, że rurociąg z Chorwacji może stać się alternatywą dla ponad osiemdziesiąt procent jej dostaw w przypadku wstrzymania dostaw rosyjskiej ropy rurociągiem Drużba przez Ukrainę. Jeszcze raz. W firmie stwierdzono, że jeśli przepływy ropy naftowej rurociągiem Drużba znacznie się zmniejszą, firma M O L będzie mogła zwiększyć wykorzystanie adriatyckiego rurociągu i zapewnić około osiemdziesiąt procent dostaw do swoich rafinerii, które nie mają dostępu do morza, chociaż będzie się to wiązało z wyższym ryzykiem technicznym i kosztami logistycznymi. Pierwszy znowu nie będę się długo zagłębiał w szczegóły, ale wcześniej minister spraw zagranicznych Węgier Peter Szijjártó, który teraz kłamie o bezterminowych ograniczeniach, sam wykluczył takie sankcje. Peter Szijjártó twierdził, że przesył ropy przez Chorwację jest technicznie niemożliwy. Wymyślił legendę, że Chorwaci chcą się wzbogacić na wojnie kosztem Węgrów, podnosząc taryfy i tak dalej. Bo w ogóle żądają opłat za tranzyt ropy rurociągiem. A kiedy te legendy przestały już działać? Szijjártó nagle w październiku tego roku oświadczył, cytuję, musimy unikać sytuacji, w której bylibyśmy zależni od jednego rurociągu, do tego jeszcze biegnącego z Chorwacji. Pierwszy wiecie, Szijjártó chyba sam nawet nie zrozumiał, jak absurdalnie to zabrzmiało. Na tle tego, że Węgry w dziewięćdziesiąt procent są zależne od jednego rurociągu o nazwie Drużba, który tłoczy rosyjską ropę. On mówi, no co wy, czy to możliwe? Ale od chorwackiego rurociągu tak zależeć w żadnym wypadku. To w ogóle niemożliwe, nieadekwatne. Ale oświadczenie firmy M O L stanowi punkt zwrotny dla wielomiesięcznych deklaracji Orbana, Szijjártó i firmy M O L. Kraj bez dostępu do morza nie ma alternatywy dla Moskwy w zaopatrzeniu w energię. A teraz powiem, dlaczego Viktor Orban sam siebie przechytrzył. Jeden rok od Donalda Trumpa wyprzedza plany Unii Europejskiej, którym tak sprzeciwiał się Viktor Orban. W związku z planami Unii Europejskiej całkowitego odejścia od importu rosyjskich nośników energii po dwa tysiące dwudziestym siódmym roku firma M O L będzie musiała stopniowo rezygnować z rosyjskiej ropy. Jednak według planów Unii Europejskiej, z którymi tak walczył Viktor Orban, miał on jeszcze dwa lata na rezygnację z rosyjskiej ropy. Po wielkim zwycięstwie w Waszyngtonie został już tylko rok. W Białym Domu mówią, za rok wrócimy i sprawdzimy. Wybory parlamentarne na Węgrzech odbędą się wiosną dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc jest czas, by utrzymać tanią benzynę i znów próbować kupić wyborców.
Tutaj dam wielokropek. Swoje opinie i wnioski piszcie w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To już wszystko. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia wszystkim. Napisy Dimatorzo.